Cześć, cześć widzowie, dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars, to jest mój kolejny odcinek z Brawla na tym kanale, a dzisiaj, jak widzieliście, zostało mi siedem pucharków do wbicia pana P na dwudziestą pierwszą rangę, więc właśnie sobie spróbujemy to wbić. Mam nadzieję, że to wbijemy już w tej rundzie, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja jakieś czterdzieści pięć minut siedzę już na wbiciu, na wbijaniu dwudziestej pierwszej rangi na Panie P. I naprawdę to już się zaczyna robić nudne, więc mam nadzieję, że w tej rundzie wbiję te siedem pucharków i po prostu wymarzoną dwudziestą piątą, dwudziestą pierwszą rangę wbiję na Panie P. A wy, jeśli chcecie więcej że-, takich filmików, żebym nagrywał, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, komentarz, a będę dla was takich filmów nagrywał więcej. A teraz zapraszam do oglądania. Jak widzicie, z-, zostało siedem, sześć osób już, a my musimy zająć drugie miejsce. Będzie trudno, ale mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, że to po prostu się uda i wbijemy wymarzoną dwudziestą pierwszą rangę, a jesteśmy już blisko ku temu, bo zostało pięć osób, czyli cztery osoby, nie licząc nas. Dobra, już trzy osoby, nie licząc nas. Jeszcze jak zginą dwie osóbki, to możemy świętować z dwudziestej pierwszej rangi na Panie P. Mega się cieszę, bo może zginą te dwie osoby. Bardzo bym chciał. To jest Edgar, żeby on tu nie skoczył. Proszę, Edgar i Edgar, niech oni się zabiją. Dobra, muszę, muszę pomóc. Muszę ich zabić. Jeden Edgar niech zginie, proszę, jeden Edgar. I mamy wymarzoną dwudziestą pierwszą rangę. Jeden Edgar, proszę, jeden Edgar. Oni się teamują. Oni się teamują. Przecież proszę was. Proszę. Edgar jeden nie zginął. Niestety nie zginął. I musimy wbić jednego pucharka. Jednego pucharka musimy wbić. Czyli to jakaś piąta ranga. Piąta ranga, piąte miejsce nam będzie dawało wymarzoną dwudziestą pierwszą rangę. Musimy zająć piąte miejsce. I mamy to. Za piąte miejsce chyba dostajemy dwa pucharki. A brakuje nam jednego. Jeszcze raz przypominam, subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, yy, komentarz, możecie s-, nawet subskrybować z dzwoneczkiem, będą wam przychodziły powiadomienia o moich nowych filmach. A nie wiem, czy wiecie, jeśli zginie jeszcze jedna osoba, mamy dwudziestą pierwszą rangę na Panie P. Jedna osoba, jedna osoba. Niech zginie, o nie, tu ktoś jest. Proszę, jedna osoba. Ja od strefy zginę, a ja wiem, że tutaj są ludzie.
Jedna osoba. Jest! Zginął, zginął kieł i my autentycznie mamy dwudziestą pierwszą rangę na Panie P. Świętujemy. Mamy to. Zobaczcie sami. Mamy dwudziestą pierwszą rangę na Panie P. Nie wiem, czy się jaracie, ale ja się mega jaram. I zobaczcie sami. dwudziesta pierwsza ranga, pięćset pięćdziesiąt jeden pucharków, moc dziewiąta. I co? W następnych odcinkach będziemy wbijali kolejne postacie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, komentarz, a będę nagrywał takich filmików więcej. Do następnego. Cześć!